Urolodzy naprawdę są zaskoczeni. Przez dziesięciolecia mówiono nam, że męska siła po pięćdziesiątce musi słabnąć, że spadek potencji i energii jest czymś nieuniknionym, że trzeba się z tym pogodzić. Wielu mężczyzn milczy, znosząc w samotności uczucie osłabienia, utraty pewności siebie i tego bolesnego pytania: czy to już koniec mojej męskości? A jednak okazuje się, że nie. Najnowsze badania pokazują, że niektóre naturalne przyprawy mogą działać mocniej niż popularne suplementy i wspierać zdrowie intymne w sposób, o jakim mało kto mówi głośno. Zanim jednak powiem Ci, które przyprawy są tymi sekretnymi sprzymierzeńcami, chcę porozmawiać o czymś, co wielu mężczyzn przeżywa w ciszy. Po pięćdziesiątce coraz częściej pojawia się poczucie, że ciało nie reaguje tak jak dawniej, że poranki są cięższe, zmęczenie szybciej przychodzi, a w sypialni brakuje tej spontaniczności i pewności, które kiedyś były oczywiste. Pojawia się lęk. Czy partnerka zauważy, że coś się zmieniło? Czy kolejna noc znów przyniesie rozczarowanie? To uczucie potrafi podciąć skrzydła i sprawić, że mężczyzna zaczyna wycofywać się z życia towarzyskiego i intymnego. Rozmawiam od lat z mężczyznami w twoim wieku i wiem, że to nie jest tylko problem fizyczny, to także ciężar emocjonalny. Strata poczucia sprawczości, poczucia, że wciąż można być silnym, męskim i atrakcyjnym. Wielu z was czuje wstyd, żeby o tym mówić nawet lekarzowi, a przecież to część życia, naturalna, ważna i zasługująca na uwagę. I właśnie dlatego nagrywam ten odcinek, bo prawda jest taka, nie tylko wiek decyduje o twojej sile i potencji. Bardzo często źródłem problemu jest krążenie, krew, która nie dociera tak sprawnie do miejsc, gdzie jest najbardziej potrzebna. I tu pojawia się nadzieja. Bo krążenie można poprawić, naczynia krwionośne można wspierać, serce można wzmacniać, a natura daje nam narzędzia, które działają subtelnie, ale skutecznie. Nie chodzi o magiczne tabletki ani ryzykowne zabiegi, chodzi o coś prostego, dostępnego dla każdego, przyprawy, które od wieków były używane w różnych kulturach jako lekarstwo i afrodyzjak. Dopiero dziś nauka potwierdza to, co nasi przodkowie wiedzieli od dawna, że niektóre naturalne składniki mogą działać jak paliwo dla męskiej energii. Chcę, żebyś pomyślał o tym w ten sposób. Twój ciało to silnik. Z wiekiem części zaczynają się zużywać, mechanizm potrzebuje więcej troski. Jeśli zaniedbasz ten silnik, zaczyna się psuć, ale jeśli dasz mu odpowiednie paliwo, jeśli zadbasz o olej, filtr i energię, nadal może pracować mocno, niezawodnie i sprawiać ci radość. Przyprawy, o których ci opowiem, to właśnie takie naturalne paliwo.
Wiem, że możesz myśleć, czy to naprawdę możliwe, żeby zwykłe przyprawy miały taki wpływ? I rozumiem twoje wątpliwości, ale kiedy poznasz fakty, zobaczysz, że to nie przesada, to nauka i praktyka spotykają się w jednym punkcie. W kolejnych częściach pokażę Ci pięć przypraw, które mogą stać się Twoimi codziennymi sprzymierzeńcami w walce o lepsze krążenie, mocniejszą erekcję i większą witalność. Proste, naturalne i skuteczne. Zostań ze mną, bo już za chwilę dowiesz się, które z nich mogą odmienić Twoje życie.
Pierwszą przyprawą, którą muszę Ci przedstawić, jest imbir. Wydaje się zwyczajny, korzeń, który można kupić w każdym sklepie spożywczym, ale jego działanie na organizm mężczyzny po pięćdziesiątce jest naprawdę niezwykłe. Imbir to naturalny rozrusznik krążenia. Zawiera substancje, które delikatnie rozszerzają naczynia krwionośne, dzięki czemu krew płynie szybciej i dociera tam, gdzie jest najbardziej potrzebna. A wiesz dobrze, że sprawny przepływ krwi oznacza nie tylko lepsze samopoczucie w ciągu dnia, ale też silniejszą erekcję i większą pewność w intymnych chwilach. Tradycyjna medycyna od wieków uznawała imbir za afrodyzjak. Dziś nauka potwierdza, że to nie mit. Regularne spożywanie imbiru zwiększa produkcję tlenku azotu, związku, który w naturalny sposób pomaga naczynom się rozszerzać. To dokładnie ten sam mechanizm, na którym opierają się niektóre popularne leki na potencję. Tylko w tym przypadku działa to łagodnie, naturalnie i bez skutków ubocznych. Możesz dodać plasterki imbiru do herbaty, zetrzeć go do sałatki albo używać w zupach. Mały krok, który w perspektywie czasu daje ogromny efekt. Drugą przyprawą jest cynamon. Kojarzy się z ciastami, deserami i zapachem świąt, ale jego moc sięga znacznie głębiej niż tylko do kuchennych wspomnień. Cynamon to naturalny strażnik serca i energii. Stabilizuje poziom cukru we krwi, dzięki czemu organizm lepiej gospodaruje energią, nie masz nagłych spadków siły, nie czujesz się wyczerpany po kilku godzinach pracy czy spaceru. A kiedy twoje ciało ma stały dopływ energii, automatycznie rośnie twoja witalność i chęć do działania. Cynamon działa również przeciwzapalnie. To oznacza, że chroni naczynia krwionośne przed mikrouszkodzeniami, które z czasem prowadzą do miażdżycy i problemów z sercem. A przecież serce to fundament twojej potencji. Jeśli serce pompuje mocno i zdrowo, krew krąży swobodnie, a twoja sprawność w sypialni zyskuje nową jakość. Właśnie dlatego mówię pacjentom, że cynamon to most łączący zdrowie codzienne z siłą intymną. Chcę, żebyś wyobraził sobie taką prostą scenę. Zimowy wieczór, kubek gorącej herbaty z imbirem i cynamonem. To nie tylko przyjemność dla podniebienia. To codzienny gest troski o twoje serce, krążenie i potencję. Takie małe rytuały budują wielkie zmiany.
Wiem, że wielu mężczyzn myśli, ale czy to nie za proste? Rozumiem te wątpliwości, ale uwierz mi, to właśnie prostota jest kluczem. Zamiast skomplikowanych tabletek i obietnic cudów, masz coś sprawdzonego, dostępnego i naturalnego. Tysiące mężczyzn na całym świecie stosuje te przyprawy i odkrywa, że odzyskują energię, pewność siebie i radość z życia. Jeśli to, o czym mówię, ma dla Ciebie sens, zostań z nami. Zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Kliknij lubię to, jeśli czujesz, że ta wiedza daje Ci nadzieję. I koniecznie napisz w komentarzu, z jakiego miasta i kraju nas oglądasz. To zawsze niezwykłe uczucie widzieć, jak ta społeczność rośnie i jak wiadomość dociera do mężczyzn w różnych katonkach świata. Twoja obecność naprawdę ma znaczenie.
Trzecią przyprawą, którą musisz poznać, jest kurkuma, złoty skarb kuchni indyjskiej. Jej intensywnie żółty kolor nie tylko pięknie wygląda, ale też niesie ze sobą ogromną moc. Kurkuma zawiera kurkuminę, związek o silnym działaniu przeciwzapalnym. To oznacza, że pomaga Twoim naczyniem krwionośnym zachować elastyczność i sprawność. Wyobraź sobie rdzewiejącą rurę wodną. Z czasem przepływ staje się coraz trudniejszy. Kurkuma działa jak naturalny środek czyszczący, który przywraca swobodny przepływ krwi. A sprawne krążenie to nie tylko zdrowsze serce, ale też silniejsze erekcje i większa pewność siebie w sypialni. Kurkuma ma jeszcze jedną niezwykle ważną zaletę dla mężczyzn po pięćdziesiątce. Wspiera zdrowie prostaty. Stany zapalne prostaty są bardzo częstym problemem, a kurkumina pomaga zmniejszać ryzyko ich występowania. To tak jakbyś dawał swojej prostacie naturalną tarczę ochronną. Wielu mężczyzn nawet nie wie, że jedna przyprawa może działać na tak wielu poziomach. Czwartą przyprawą, o której muszę wspomnieć, jest czosnek. Niektórzy go unikają ze względu na intensywny zapach, ale ja zawsze powtarzam, jeśli mówimy o zdrowiu mężczyzny, czosnek to prawdziwy bohater. Dlaczego? Bo działa jak naturalny regulator ciśnienia krwi. Zawarta w nim alicyna rozszerza naczynia i poprawia krążenie. To trochę tak jakbyś udrożnił zatkane rury. Nagle woda płynie swobodnie. Tak właśnie czosnek usprawnia twoje krążenie, co ma bezpośredni wpływ na twoją energię i potencję. Ale czosnek nie kończy się tylko na krążeniu. To także niezwykła ochrona dla serca. A serce, choć brzmi banalnie, to centrum twojej męskości. Jeśli serce bije mocno i zdrowo, twoja energia rośnie. Wielu moich pacjentów mówi mi, że kiedy zaczęli jeść czosnek regularnie, poczuli się lżejsi, bardziej sprawni i odważniejsi. Bo zdrowie serca to zdrowie całego organizmu.
Piąta przyprawa, która zamyka tę listę, to pieprz cayenne. Ostry, rozgrzewający, budzący zmysły. Pieprz cayenne zawiera kapsaicynę, związek, który nie tylko nadaje mu charakterystycznego ognia, ale także działa na organizm w sposób niezwykle pobudzający. Kapsaicyna poprawia krążenie, przyspiesza metabolizm i podnosi poziom energii. To przyprawa, która dosłownie rozgrzewa ciało od środka, sprawiając, że czujesz się młodziej, silniej i bardziej męsko. Wielu ludzi od wieków uważało ostre przyprawy za afrodyzjaki. Dziś wiemy dlaczego. Kapsaicyna zwiększa wydzielanie endorfin i dopaminy, czyli hormonów szczęścia i motywacji. A kiedy twój mózg produkuje więcej endorfin, masz nie tylko lepszy nastrój, ale też większą ochotę na bliskość i intymność. To tak, jakbyś dodawał iskry do ognia, który wciąż w tobie płonie. Zatrzymaj się teraz na chwilę i spójrz na całość. Imbir, cynamon, kurkuma, czosnek i pieprz cayenne. Pięć prostych przypraw, które możesz włączyć do swojego codziennego życia. Każda działa inaczej, ale razem tworzą naturalny zestaw wspierający twoje serce, krążenie, prostatę i potencję. To nie jest cudowna pigułka ani magia. To konsekwentne, naturalne wsparcie, które z tygodnia na tydzień daje realne efekty. Bo twoje zdrowie to suma codziennych decyzji. I te przyprawy mogą być jednymi z najlepszych decyzji, jakie podejmiesz dla siebie i dla swojego ciała.
Kiedy spojrzysz na wszystkie pięć przypraw razem, zobaczysz, że to nie są tylko dodatki do kuchni. To pięć naturalnych sprzymierzeńców, którzy mogą stać się częścią twojej codziennej drogi do odzyskania zdrowia i witalności. Imbir pobudza krążenie i daje energię. Cynamon stabilizuje poziom cukru i chroni serce. Kurkuma zmniejsza stany zapalne i wspiera prostatę. Czosnek reguluje ciśnienie i wzmacnia serce. A pieprz cayenne rozgrzewa ciało i budzi zmysły. Każdy z nich działa inaczej, ale razem tworzą potężną siłę, która pomaga ci poczuć się młodziej i pewniej. Chcę, żebyś zapamiętał jedno. Nie jesteś skazany na utratę potencji i energii tylko dlatego, że skończyłeś pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat. To mit, który przez lata odbierał mężczyznom nadzieję. Prawda jest inna. Twoje ciało wciąż ma ogromny potencjał, aby się regenerować i odzyskiwać siłę. Potrzebuje tylko wsparcia, a natura daje ci to wsparcie w najprostszej formie.
Wyobraź sobie siebie za kilka miesięcy. Każdego dnia dodajesz do swojego życia trochę imbiru, trochę cynamonu, kurkumy, czosnku i pieprzu cayenne. Niby nic wielkiego, a jednak po jakimś czasie zauważasz, że twoje poranki są lżejsze, że twoja energia nie kończy się po kilku godzinach, że w sypialni wraca pewność siebie. To właśnie te małe kroki tworzą wielkie zmiany. Wiem, że wielu mężczyzn pyta, czy nie jest już za późno? A ja odpowiadam, nigdy nie jest za późno. Serce i naczynia krwionośne reagują na to, co im dajesz. Twoje ciało odpowiada na troskę. A przyprawy, o których dziś mówiłam, to jeden z najprostszych i najbezpieczniejszych sposobów, aby dać sobie szansę na lepsze życie. Bo zdrowie intymne to nie tylko sprawa fizjologii. To kwestia godności, pewności siebie i jakości życia. Każdy z Was zasługuje na to, by czuć się męsko, silnie i pełen energii, niezależnie od wieku. Jeśli czujesz, że ta wiedza była dla ciebie ważna, zostań z